Patrzyłem, żeby to tak wyłączyć. I jednej łapki do 100 brakuje, weźcie zostawcie łapeczkę. I co ty mi chciałeś pokazać? No, czekaj, czekaj, no co on mi pokazuje? Nie czaję. I że tu ktoś jest? Czekajcie. Tu ktoś jest. Dzięki bardzo. Ej, ciekawe ile z tego gościa dostanę, nie? Ej, a patrzyłeś ile tak jest stepania? 3K! Z jednego kilkaset 3K przygarnąłem, nie? Z 3K z jednego kilka przygarnąłem, no.
No.
Wojtuś, po co?
To jest OP teraz.
No, po co ty mi to pokazujesz? Po co mi to? Ej, szczerze? Masz z jednego 3K? Bez kitu, no. Spoko, spoko, nie? Kasę z Ender Chesta zabierało. No i co, ty też będziesz uciekał, bo jesteś z klanu Racik, nie? Będziesz knokał, no wiadomo. Wiadomo. No nie, dobra, to są takie boty. Ten to mu nawet nie pomoże, nie? On ma w niego wywalone. Ten to ma w niego wywalone. Dosłownie.
Sam użyć nie chcę.
Dobra, no nie chce mi się. O tego Pimusia se zabiję z racików. Pa. Nawet Pimusia nie obronią, patrz. Pa, ile ich tu jest? Zaraz któregoś skillujemy. O 5CXL to już oddał dzisiaj w pysku. Ej, a... No chodź, Szogi, no chodź. Mogę cię nakopać, no chodź, Szogi. Chodź. Mogę cię nakopać. Tylko niech do mnie z łuku chociaż nie strzelają. Ciebie to niech walo tym strężem. Ktoś go z puncha strzela. Nie, jakoś... Ej, możecie chłopaki pojedynczo w niego strzelać? Bo kurwa... A, jeszcze gdzieś aktywował topór. Dobra, nara. Szogiku kliknie? Ej, mógłby kliknąć, no, mógłby kliknąć. On chyba wie, że mnie nie zabije, nie? A więcej to was się nie dało, nie? Mi to set padnie ogólnie, ale dobra. Będzie... No i tak jeszcze... No tak, drugiego zawołaj! Kto to jeszcze przyszedł? Jeszcze jakiegoś idioty zawołał. Nie wiem, no bije się z tobą 1 versus 1, jeszcze jakiś idiota mnie dobija. Jeszcze to. Dobra, nara. Dobra perła, dobra perła. Pewnie tam nie ucieknę. Nara. Po co wołasz jakiegoś ziomka? Po co, Szogi, wołasz jakiegoś ziomka? Bije się 1 versus 1 na... To Raxen był?
DLOAR3K podkreślenie KUB3X 133.
To Raxen był, tak? Raxen cię bije, Raxen, ty debilu, nie?
15 zł.
Czekaj, bo mam jakiegoś idiotę.
Może mieć LP w EQ.
I on oddaje zaraz...
Bush cały kraj jebie PiS, cały kraj jebie Tuska.
Oho, jak ktoś wjechał! Dzięki, Multibober!
Młody zarabia siano, choćbyś miał je ukraść.
Mam jakiegoś idiotę.
Żebyś nie był broke ass, tak jak każdy mój hater. Powodzenia, bratku, uwierz, hajs daje szczęście. No ale wracając, no bo pogubiłem trasę. To parę dziesiąt wersów, żeby zajebać co wasze. To już trzecia część, nie wiem, ile dziś ich nagram.
No i perłę cyknął, nawet nie widziałem gdzie.
Znowu twoja dupa robi spam na Instagram.
Widziałeś, gdzie cyknął? Za mnie chyba, nie?
Multibober. 50 zł.
Ta łapka jest zbugowana.
Nie wiem, ale...
Nie widać, kiedy chłop cyka perłę, nie? No ziomek sobie cyknął perłę, nawet nie widziałem. Dzięki, Multibober, 300 k twoje, szefiku, nie? CH.
Trąba.
Czekaj. Już mnie knoka. On się będzie panczował. I mnie odpanczowało! No nie wierzę. Dzięki bardzo za piątkę. No dobra. Już jakiś idiota.
GAB i 0 się nie dlawi.
No placek, odczep się!
5 zł.
Odczep się tym plackiem, wieśniaku!
I
No nie, no nie zabiję go. Dzięki bardzo za piątkę. Nie wiem, debil ten placek. Dzięki bardzo, Kubeks. No i Kubeks 300k twoje, szefie. 300k twoje, szefunciu. No dobra, to jest taki debil, on tylko z łuku strzela, nie? Dobra, nie biję się z nim, nie ma sensu, ja go nawet nie zabiję.
DLOAR3K podkreślenie KUB3X133.
No hitnij go ktoś!
26 zł. Kropka.
Dobra, dzięki chłopaki. No nie knokaj mnie! No nie, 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 nie uciekaj, nie uciekaj! No dobra, ty śmieciu! Nie wiem, te ziomki sobie tak pomagają. No nie da się, no i teraz ten mnie będzie knokał, nie? Teraz ten mnie będzie knokał, no nie wiem, no nie da się, to jest...
Ej.
Szczerze, szkoda, że Twisteda ze mną nie ma. Ej, Twisted! Jesteś Twisted? Na streamku albo ktoś od Twisteda? Chłopaki, chodźcie, będziemy się sojuszować, będziemy się do nich knokać, nie? I będziemy... Bo tak to, no to zobaczcie, co te głąby robią, nie?
Tylko... Trąba, jak coś ten klan ukra, to Twisted jest w tym klanie.
No. Ta? Aha, no to ładnie, no dobra. To czemu mi teraz dopiero mówisz? Dzięki, Multibober, za dwie dyszki.
Wcześniej ci chciałem powiedzieć, ale mówiłeś czekaj, czekaj.
Multibober. 20 zł. Kropka.
No tutaj...
Dobra, ciekawe ile z Gabrysia dostanę. Obstawę, ile z Gabrysia będzie i... Dawaj, Gabryś, oddawaj. Ty, bo restart zaraz będzie. Gabryś by zdążył przed restartem. Ej! No i nie, ja już nie zdążę. No i nie zdążę sobie uciec z sektora. Trójkę.
No, Fuzy, bociku! Bociku, pobij się, Fuzy. Co, Fuzy, uciekasz? No pa, i Fuzy ucieka, nie? To Fuzy chyba był, nie? Miał taki nick Fuzy? Dobra, ten też chyba nie wie, nie? Te ziomki serio tego nie wiedzą chyba. Że oni tu tracą itemy. No bo zobacz, no zrobiłby coś takiego jak, tak jak teraz. Oddał sobie 1K za darmo, itemy, które miał. Gosia, możesz bana na czacie. Jak chcesz itemy... Dzięki, Kubikon, nie wiem, czy dobrze przeczytałem. Kurwa, co się tu dzieje, nie? Tu jest wytok. Ja trochę pereł za mało mam. Ty, a jest może jakaś frierka, rzeczywiście. No ale... Kto to jest? Jakiś... Ej, dobra, no jest jakaś frierka, ale on daje hita i ucieka od razu, nie? Więc trochę go tak ciężko zabić. Dzięki Galaxy, 30 sekund i twoje było prawie, nie? I Fifi teraz wygrywa za trójeczkę Elkę, no.
Ej. A ten co hita i ucieka, to nie ma swaperki przypadkiem?
A wiesz, że możliwe, nie zwróciłem uwagi. Dzięki Fifi. Chyba twoje będzie, wiesz? Fifi. Chyba twoje.
On lata na niewidce, ale masz sowę albo ten, tego królika.
No tak, no mam sowę, wiem.
Aha, super.
Premka, czekajcie, zobaczę, czy tamten ziomek napisał nick z Discorda. Napisz mordeczko nick. Czy tu? To tu, nie? Czekaj, czekaj. Ale szczerze wolę tego ziomka chyba zabić. Jaka perła. No nie wiem, te moby przeszkadzają. Co za debil, nie? 18K, 18K z tego ziomka. Czaisz to?
Aha.
Ciekawe jeszcze jakie miał itemy.
Tak 18 koła.
Tamten to sobie już uciekł, nie? Jeszcze sobie bossa wezmę, nie?
To miał ze 700 koła na koncie.
Zlogał, nie? No czemu boss nie wszedł już w logoutu? Gdzie jest ten boss? Dobra i pa, ja sobie teraz bossika, nie? O, już, ej, minutka ostatnia, ostatnia minutka i koniec top donate'a, nie? Koniec top donate'a. I co jest?
DLOAR3K podkreślenie KUB3X 133.
Minuta i ostatnia, koniec top donate'a, nie? 600K miał?
8 zł 11 grosz.
Czekajcie.
Kropka.
Tego misia trzeba jakoś bić. Nie wiem, jak tu się schować. Dostanie 30 sekund koniec topy, nie? 30 sekund koniec topy. Lekka beka, że Multibobry sobie zgarnia pół miliona jak za darmo. Co z tego misia dropi? Dropi coś...
Nie wiem.
Weź wpisz też drop. I zobacz, co dropi.
Zaraz zobaczymy. Fire all, zrepajmy się na wszelki wypadek.
Drop.
I dobra, czekajcie. I 1, 0. Zrób screena, snajper. Zrób screena. Ej, jakby mi Elka, nowy pet, jakby mi Elka dropa, to było spoko. Nie, no po czasie, dobra. Powiedz, że zrobiłeś screena, snajper.
Mam.
Dobra. Po czasie, mordeczko. Nie, no ej, dobra, zobacz, co oni zrobili, nie? Rozumiesz, że chłopy wysłali dwa donaty po czasie?
Dam. 17 zł 50 groszy.
Nie no, chłopaki, co wy zrobiliście, nie?
Kropka.
Co wy zrobiliście? Po czasie to było, no. Nic wam nie poradzę, nie? Nic wam nie poradzę, chłopaki. Po czasie. Po czasie, szefiku, jak coś. Mam nadzieję, że mi coś dobrego dropnie. No, nie mogę nic zrobić, nie? Kręcę się jak idiota. Masz full EQ na luziku, na luziku, nie? Zaraz wam dam to topeczkę, jak coś, chłopaki. Sebosika zabiję. I te kręcenie na tym bosie to trochę takie irytujące. Opróżnienie Q na luziku. Pojebie mnie, pojebie mnie, pojebie mnie, jak jeszcze raz mnie obkręci, nie? No, pokurwi mnie. Dawaj itemy. Ty, stack serc mi dał. Stack serc i książkę z pośpiechem? Chyba ta. W sumie spoko, nie? Jak za darmo, stack serc. Nie trzeba spamić, bo wystarczy jedno rzucić w dobrym momencie, nie? Teraz to już jest zaraz koniec tej ostatniej topki. Co on pisze? Bóg ma... Ty, on ze mnie idiotę chce zrobić. Widziałeś? Debil zdedał! Zginął jełop, nie? 5K oddał w pysku. On pisze, że jakaś maszyna, czy coś tam do kopiowania, nie? Dobra, ciekawe jak on miał itemy, nie? No co za jełop, co za jełop, nie?
A w sakwie masz.
No w sakwie mam itemy, ciekawe co miał. Jeszcze zaraz się okaże, że jakieś anarchiczne rzeczy miał pewnie, nie? O! I kaznaczek? Ej, gdyby nie kaznaczek, ej! Gdyby nie Fifi, to już był koniec, nie? Fifi uratowałeś, nie? Topeczkę. O, ziomek trójkę wysłał, nie?
7 Fifi.
Ale to ten, to musiał mieć kartę otwartą.
5 złotych. Kropka, kropka, kropka.
Jakoś...
Dobra, patrz to, nie? No, zobacz, zobacz co za debil, nie?
Czekaj, dopiero teraz patrzę.
Zobacz co oddał, nie? I on pokazuje, że mu to oddać.
Łe!
I on jeszcze on do tego oddał 5K jak coś, nie? Stak pereł, nie? Tego co mi brakowało, to ziomek oddał tako.
Kubik podkreślenie.
I to tylko widać, jak mnie ludzie biją. Jeden i drugi mnie tepnął. Najgorzej. Ty! Spoko, że ma, nie? Ale nie wiem, czy ja tu nie będę musiał bomby cyknąć. Bo dobra, nie muszę.
Jesteś?
Co?
Snajper.
Co? Co?
Słyszałeś mnie, czy nie?
Tak.
A, bo ja to jakiegoś laga miałem, nie?
Wiem, widziałem.
Dosłownie, ale jak już się zacząłeś nie odzywać, to już mi się ciepło zrobiło, tak ci powiem, wiesz?
<laughs>
Dosłownie, ale patrzę, mówię, mam totem, dobra, git. Ty snajper jesteś?
Bo
To ja mam lagi?
jestem.
Ty, ja mam jakiś ping chyba. Dobra, uciekam.
No, to masz lagi.
No to ja mam jakieś lagi.
To nie są serwera. A teraz jest tak, że jak cię wywali z łaskawieńcem, to masz itemy ciągle, nie? Bo kiedyś chyba wypadały.
No, ale czekaj. Pa, cały czas mnie laguje jakby. Ale Discorda słychać, nie, to nie... Raczej to dos nie jest. Miłosz, on do ciebie napisze na PW, no nie, ja nie wiem, czemu... Nie dość, że coś rozlosujesz, to jeszcze milion pytań takich łatwych. Miłosz, Wsad do ciebie napisze na PW. Rozumiesz? Nawet do niego napiszę. Zamiej. Co oni tu zrobili? Co? Dobra, dawajcie dolarki! Dawać dolarki. O, 8 dolarków! Może ten trochę więcej da. Patrz, co wykminili!
Hm.
Nie, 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 chłopaki. Oj, sam wpadłem do trapa, nie?
Składam ziarnko do ziarnka. Składam ziarnko do ziarnka.
Dobra, nie mogłem się przesunąć, nie mogłem się przesunąć. Musiałem bombę, nie wiem, czy widziałeś? Nie mogłem się przesunąć w ogóle.
Za gruby jesteś po prostu.
No, kebab za dużo dzisiaj. Dzięki bardzo donajciki za trójeczki. XD, no musiałem już bombę, no lepiej było walnąć tę bombę. Nie
W ogóle trąba, jak chwilę sobie na spawnie postoisz, AF, to cię przenosi na strefę AF.
czy nie, no? Ej! Czekaj!
Co?
No nie mogę!
Ja wiem, kto to. On ma wszystko wokół.
Kto to jest?
I ma ziomka na odpala.
No on ma Elkę, no bo odleciał mi.
No tak.
Rozumiesz, że się nagle na losowych pojawił?
No.
No odleciał.
On tutaj może mieć trapy, bo on gra na trapy, z tego co pamiętam.
No przecież ja bym go zabił, nie? Jakby ta nielotka mi by siadła. A jakby dałem mu nielotkę i przenikła przez niego, bo jakoś podskoczył.